Dlaczego Bóg przez proroka Zachariasza mówi córo Syjonu? Dlaczego nie mówi synu Syjonu, bracie Syjonu, siostro? Dlaczego Bóg mówi córo Jeruzalem? Otóż Jeruzalem to było miasto. Miasto w języku hebrajskim zawsze jest rodzaju żeńskiego. Każda nazwa miasta jakby w sensie odnosi się do nazwy kogoś, kto jest kobietą, oblubienicą, córką. A więc Jerozolima to jest córka. Kogo to jest córka? To jest imię tej córki. Jak się nazywa ojciec? Ojciec nazywa się Syjon. A co to jest Syjon? Syjon to jest ta część w Jerozolimie, gdzie jest świątynia, to jest wzgórze. Tam Bóg mieszka. A więc córo Syjonu to jest nic innego, tylko moja córko. Bóg mówi do mieszkańców Jerozolimy, Bóg mówi do miasta, jesteś moim dzieckiem, jesteś moją córką. Czy Żydzi nie mieli swoich matek i swoich ojców? No mieli. Według ciała mieli i matki, i ojców. Ale jednak każdy z nich w jakimś sensie przez te słowa Boże czuje się, że również jest duchowym, życiowym dzieckiem samego Pana Boga. Że jest jakieś życie poza życiem cielesnym, jest jakieś życie duchowe, które płynie z Boga. W tym nurcie Psalm 87 powie, każdy powie o Syjonie, wszyscy tam się narodzili. Każdy narodził się na nim. Człowiek rodzi się również z Boga. Nie tylko rodzi się z ojca i matki, ale rodzi się z Boga. Jest również dzieckiem Boga. To samo mamy trochę potem w drugim czytaniu, kiedy święty Paweł mówi, że jest jakaś walka między pożądaniami ciała i pożądaniami ducha. Że w was jest Duch Boży. I oczywiście święty Paweł zestawia to bardzo mocno. Gdybyśmy mówili dosłownie, to widzimy, że no, trochę święty Paweł może racji nie ma. Bo jak tu nie spełniać pożądania ciała? Chce mi się jeść, chce mi się spać, chce mi się pić, mam potrzeby fizjologiczne. Trudno przy pomocy ducha uśmiercać popędy ciała, nie? Że są pewne potrzeby ciała, które dopóki żyję, ja muszę spełniać. Ale jednak jest w tym zdaniu świętego Pawła coś więcej, że jest oprócz tych pragnień ciała, jest jeszcze jakieś pragnienie ducha. Jest coś, co jest duchowe, co jest ducha Chrystusowego. No chociażby to, że tu jesteście. To jest genialny przykład, że tu jesteście nie dlatego, że mieliście taki popęd ciała, Tak myślę, nie? Ale dlatego, że po prostu duch was popchnął do kościoła o tej godzinie, żeby tu przyjść. To jest ewidentne działanie ducha. To jest niemożliwe, żeby jakiekolwiek zwierzę, no przez przypadek się znajdzie, nawet gołąb w kościele, nie? Natomiast to jest niemożliwe, żeby co tydzień czy co jakiś czas systematycznie przychodzić. Jest was duch, który was popycha do tego, żeby przychodzić do kościoła. Macie w sobie Ducha Chrystusowego. Mamy w sobie Ducha Bożego. Widzimy też, że mamy w sobie ciało, które nas pcha do różnych rzeczy. I chodziłoby generalnie o to, mówi święty Paweł, żeby uwierzyć, że jest w nas życie Boże i że jesteśmy w stanie przy pomocy tego Ducha Bożego, bo jesteśmy również dziećmi samego Boga, jestem córką, synem samego Boga, jestem w stanie zwyciężać popędy ciała. Oczywiście z punktu widzenia biblijnego kodu, można powiedzieć listu do Rzymian, żyć według ducha, żyć według ciała oznacza pełnić wolę Bożą i pełnić swoją wolę. A więc generalnie ciągle jakby chodzi o to, żeby poddawać się Jego woli, żeby się pytać, co On chce. Co On chce. Druga sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, to obraz Mesjasza. Przepiękny jest ten tekst z Zachariasza, który mówi o tym, że Mesjasz będzie królem, że będzie sprawiedliwy, że będzie zwycięski, że On sprawi, że nie będzie już wojen, że nastanie pokój. On będzie władcą na całym świecie. Przepiękny jest ten tekst, ale mówi o jednej małej rzeczy, że On będzie również pokorny. Jedzie na osiołku, na oślątku, źrebięciu oślicy. To samo potem będziemy słyszeć w Ewangelii, kiedy Jezus powie o sobie: ja jestem cichy i pokorny sercem. Dlaczego to jest ważne? Bo zaskakująco pamiętamy scenę z Niedzieli Palmowej, w której wypełniły się te słowa Zachariasza. I nie możemy się nadziwić, dlaczego Żydzi nie załapali, że chodzi o Pana Jezusa. Dlaczego po prostu nie zrozumieli, że to się wypełnia na Chrystusie. A może dlatego, dlaczego my czasami Pana Boga nie odnajdujemy w życiu, że Go oczekiwali w sposób selektywny. Chcieli króla, chcieli zwycięskiego władcy, chcieli takiego, co strzaska łuki i nastanie pokój. Chcieli takiego, co będzie rządził na całym świecie, kto sprawi, że Cesarstwo Rzymskie nie będzie już naszym okupantem. Ale zapomnieli o małej rzeczy, że on będzie też pokorny. O tym, co mówi Izajasz, że on będzie cierpiał. Piotr absolutnie nie mógł sobie to wyobrazić, jak Mesjasz może cierpieć, chociaż Stary Testament powiedział, że będzie cierpiał.
Bo czytał czy oczekiwał Mesjasza w sposób selektywny. Stąd pytanie do nas jest, kiedy czytamy nie tylko tę Ewangelię, ale pytanie, czy ja czasem nie oczekuję Boga w sposób selektywny. Czy ja nie mam obrazu Boga w sposób selektywny? Co to znaczy? Że ja chcę być dzieckiem Boga. Ja chcę, żeby On był moim ojcem. Ja chcę, żeby On spełniał to, co ja Go poproszę. Ja chcę, żeby On mi dawał takie siły, żebym był w stanie panować nad moim ciałem. Ja chcę, żeby On był miłością, ale na przykład może mi się nie podobać to, że On jest konsekwentny. Kto uwierzy, przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Nie, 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 Panie Jezu, z całym szacunkiem, ale to mi się nie podoba. Że mamy takie na przykład, że nikogo nie nazywajcie waszym ojcem, bo wszyscy jesteście braćmi. Nie, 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 absolutnie. No nie, no, zaś nie będziemy sobie mówić po imieniu, nie. Znaczy, że są takie rzeczy w Panu Bogu, które mogą się nam nie podobać, nie? Które się nam mogą nie podobać. Stąd pytanie też na dziś jest, czy w moim obrazie Pana Boga, bo wszyscy jesteśmy na swój sposób wierzący, czy właśnie nie ma takich rzeczy, które nie są Boże, które ja nie akceptuję, do których jeszcze muszę dorosnąć, tak jak apostołowie dorastali do obrazu Mesjasza, który jest cichy i pokornego serca. No ale po co to wszystko? Ktoś powie, no ale po co się o to, po co w ogóle myśleć o jakimś drugim ojcu? Po co myśleć o jakimś życiu Bożym? Po co sobie głowę zatruwać Mesjaszem? No po to, co mówi Jezus. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni. Beze mnie będziecie bardziej utrudzeni, beze mnie będziecie bardziej obciążeni. Przyjdźcie, a ja was pokrzepię. Nie mogę tego inaczej rozumieć jak tak, że bez Boga jestem bardziej zmęczony, że nic mnie tak nie męczy w życiu jak grzech, że jednak przychodzenie do Pana Boga jest po co? No po to, żeby nabrać pokoju, wypoczynku można powiedzieć, żeby nabrać wytchnienia, żeby życie było lżejsze. A więc zaczynam rozumieć, że jeśli w życiu jest mi ciężko, jeżeli jestem zmęczony, jeśli jestem obładowany, to może nie dlatego, że jest taki świat, nie dlatego, że mam taką pracę, nie dlatego, że mam taką rodzinę, nie dlatego, że mam taki charakter, ale może dlatego, że jeszcze nie przyszedłem do Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Nie mówi, czy jesteś mniej lub bardziej wierzący, ale wszyscy utrudzeni, obciążeni. Przyjdź, jak jesteś zmęczony do mnie. Po co ja ci dam moje jarzmo? No i to jest zaskakujące. Nie, nie, Panie Jezu, powinno być tak, że zabierasz moje kłopoty i nic mi nie dajesz, bo ja już mam dość kłopotów. A Jezus mówi, nie, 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 dlaczego jesteś zmęczony? Bo masz złe jarzmo. Wsadziłeś jak na konia, czy woła, czy osła, wsadziłeś złe jarzmo, zły chomont, źle się przypasowałeś do wozu i się źle ciągnie, za duży, za mały, kuśtykasz, utykasz się, bo to jest twoje jarzmo. Czyli to jest twoje myślenie, twoja filozofia życia, twój sposób na życie. Przyjdź, ja ci dam moje. Ja ci dam moją wolę co do ciebie.
Zawsze w życiu będziemy nosić krzyż. Chodzi o to, żebyśmy nosili krzyż taki, który jest od Jezusa do mnie, a nie mój, bo jak ja sobie swój krzyż wymyślę, to on zawsze będzie cięższy od tego, który mi daje Jezus. I człowiek się boi, to jest normalne. Tu jest punkt jakby taki kluczowy. Człowiek się boi przyjść do Jezusa, że On mi da taką wolę, że ja jej nie uniosę. On mówi, zaufaj mi. Zaufaj mi, oddaj mi swoje życie. Zaufaj mi, że ja nigdy nie dam ci takiego krzyża, który ty byś sobie sam dał, gdybyś był beze mnie. Zaufaj mi, że przy mnie będzie ci zawsze lżej. Nawet jak będziesz na krzyżu wisiał, to ci będzie lżej niż wtedy, gdybyś tego krzyża nie miał. Przedziwna jest ta Ewangelia i ona ma wiele, można powiedzieć, poziomów takich abstrakcji, ale to, co jest najbardziej proste i to, co mnie się też wydaje jako księdzu po iluś tam latach życia, że ja jedno wiem, że jak jestem bardzo zmęczony, to jest symptom mojej duszy i ciała, który mówi: wróć do Jezusa, przyjdź do Jezusa, bądź bliżej Niego. Tylko wtedy i tylko w Nim jest Twoje odpocznienie.